Rozdział 38. Wyprawa po planecie Drachal. Planeta Drachal była o 2500 razy mniejsza od Mirandoli i była najdalszą planetą Układu Mirandolskiego. Oceany, morza, jeziora i rzeki były czerwone, liście były srebrne, pnie drzew były granatowe, piasek był turkusowy, trawa była niebieska, kamienie były niebiesko-fioletowe. Sylwia, Dorota i Jerzy wreszcie dotarli do planety Drachal. Jesteśmy już na Drachalu, oświadczyła Sylwia. Tak jest, przytaknęła jej Dorota. Drachal jest najdalszą planetą Układu Mirandolskiego, powiedział Jerzy. Sylwia, Dorota i Jerzy poszli jeździć skuterem wodnym. To jest skuter wodny, rzekła Sylwia. Możemy popłynąć na nim. Potem Sylwia, Dorota i Jerzy wskoczyli do skutera wodnego. Następnie zaczęli płynąć po czerwonym oceanie. Płyniemy skuterem wodnym po oceanie, jęknęła Sylwia. Później przeskoczymy na drugi brzeg, dodała Dorota. Czy to jest głęboko? Tak, tutaj jest bardzo głęboko, bąknęła Sylwia. Woda jest czerwona i bardzo zimna. Przecież wiesz, panie Jerzy, że ta woda jest bardzo zimna. Dorota spojrzała na Jerzego. Potem Jerzy dotknął rękami czerwoną wodę. Nie dotykaj czerwoną wody, Jerzy, rozkazała Sylwia. Co? Zirytował się Jerzy. Ta woda jest trochę czy bardzo zimna? Woda jest bardzo zimna, krzyknęła Sylwia. Zostaw zimną wodę, ponieważ masz hiperpireksję. A jeżeli możesz zachorować na zapalenie płuc, a jeżeli dostaniesz temperaturę 42 stopnie, a jeżeli nawet umrzesz, przecież jesteś chory na zapalenie gardła. Następnie Jerzy zostawił czerwoną wodę. Potem Sylwia, Dorota i Jerzy zeskoczyli ze skutera wodnego na drugi brzeg. Jesteśmy na drugim brzegu, rzekł Jerzy. Potem Jerzy bardzo mocno kaszlał. Potem zaczął się wielki sztorm. O nie, jest sztorm, krzyknęła Sylwia. Co teraz zrobimy? Uciekamy do statku, żeby nie uszkodzić plecy i ramiona, rzekła Dorota. Trio postanowiło biec do statku drachalskiego. Statek drachalski był drewniany, miał niebieski dach i 10 kondygnacji. Na dwóch piętrach, na czwartym i na piątym znajdował się balkon. Sylwia, Dorota i Jerzy udali się do statku drachalskiego. Fale zaczęły bardzo wysoko piętrzyć się. Potem trio weszło do budynku tego statku. Potem weszło na czwarte piętro statku. Jesteśmy na statku drachalskim, powiedziała Sylwia. Jesteśmy na czwartym piętrze. Na czwartym piętrze tego statku znajdowało się ołtarze, atrium, baseny, sypialnie, pomieszczenia pomocnicze, pokoje, jadalnie i ogród z portykiem. Idziemy do ogrodu, oświadczył Jerzy. Tak jest, przytaknęła mu Sylwia. Potem Sylwia, Dorota i Jerzy poszli do ogrodu z portykiem. Cześć, Drachalmanie, przywitała się Sylwia. Chciałabym zamówić kawę i limonki.
Dobra, już ci daję kawę i limonki, rzekł Drachalman. Następnie Drachalman wziął z półki kawę i 5 limonek. Proszę, rzekł Drachalman. Potem Drachalman dał profesorce Sylwii kawę i limonki. Dziękuję, odparła Sylwia. Potem Sylwia zasiadła do stołu, a Dorota i Jerzy spojrzeli na czerwony ocean. Mam kawę i 5 limonek, rzekła Sylwia. Następnie Sylwia zaczęła pić kawę. Później dopiła kawę aż do dna. Potem zjadła 5 limonek. Ocean jest wzburzony, rzekła Dorota. Fale spiętrzają się, powiedział Jerzy. Już zjadłam kawę i 5 limonek, rzekła Sylwia. Za chwilę wskoczymy ze statku malutkiego do studni, bąknęła Dorota. Do studni? Zdziwiła się Sylwia. My będziemy w karczmie drachalskiej. Gdzie jest ta karczma? Spytał Jerzy. Ta karczma znajduje się pod ziemią drachalską, odparła Sylwia. W tej karczmie jest cieplej niż na dworze. W tym momencie do Sylwii podszedł Drachalman. Wejdź do karczmy drachalskiej i zdejmij torbę podróżnika, poprosił Drachalman. Drachalman miał błękitną skórę i bardzo długie nogi. Był szczupły. Miał czerwone oczy jak krew i cienki nos. Miał bardzo długą szyję i chude ręce. Sylwia podeszła do Doroty i Jerzego. Doroto, Jerzy, patrzcie! Sylwia zerknęła na studnię. To jest studnia, do której my mamy wskoczyć. Następnie Sylwia, Dorota i Jerzy wyskoczyli ze statku drachalskiego. Potem wskoczyli do studni. Następnie wskoczyli do czerwonej wody i woda chlupnęła. Jesteśmy już w karczmie drachalskiej, powiedziała Sylwia. Potem Sylwia, Dorota i Jerzy wyszli z czerwonej wody.